Potrafi przeciąć łańcuch w trzy sekundy, zespawać kłódkę w pięć sekund i usunąć rdzę z całej metalowej bramy w jednej minutę. Tak, to proste urządzenie do spawania laserowego, które zrobiło furorę na targach Berlin Truck Show. Jego wydajność wynika nie ze zwykłego ciepła, ale z wysoce skoncentrowanego strumienia mikroenergii, który odparowuje stopiony metal na poziomie molekularnym. Dzięki temu tnie metal dziesięć razy szybciej niż tradycyjne maszyny do cięcia, zapewniając płynne i precyzyjne cięcia. Podczas spawania natychmiast nagrzewa metal do idealnej temperatury topnienia, tworząc wiązanie o dużej gęstości molekularnej, które jest trzy razy mocniejsze niż tradycyjne spawanie. Inteligentny system sterowania laserem wstępnie ustawia optymalne parametry cięcia i spawania, eliminując potrzebę jakichkolwiek regulacji. Wystarczy podłączyć, wycelować i nacisnąć, reszta zajmie się sama. Jest również niezwykle energooszczędny. Szeroko zakrojone testy wykazały, że spawanie kompletnego zestawu siatek ochronnych zużywa mniej niż jednego kilowata energii elektrycznej. Jesteśmy zaangażowani w zapewnienie tej potężnej mocy i wygody w każdym domu.